Siema, siema, widzę w dzisiejszym odcinku z serii, że co 5 sekund dostaję randomowy drop. Ja was witam, to jest drugi odcinek. Tak, widzowie, w końcu dropnął mi Shulker Box, dosłownie zalogowałem się sekundę przed odcinkiem. Sekundę przed odcinkiem się zalogowałem. Pierwszy drop, jaki dostałem, to Shulker Box, więc ogólnie bardzo fajnie. Tak, jestem Alex, bo mi skina nie wczytało. Sadgę. Może to dlatego, że teraz aktualnie gram bez internetu. I widzowie, ja tak sobie ostatnio sobie tak pomyślałem, że takie fajne wyświetlenia robiła seria z Cave Blocka. Więc co wy, widzowie, na to, żeby ona powróciła? Bo tak w sumie ona robiła spoczko wyświetlenia, więc chyba wam się podobało. Dużo osób ją oglądało, mikstura słabości. No nie wiem, a na przykład ta seria, w ogóle na niej wy mi nawet nie napisaliście, czy chcecie cokolwiek dalej z tej serii, więc nagrywam ogółem drugi odcinek. O, ziemniak, widzowie, mam full jedzonka. Któż by się tego spodziewał? Czy ja mam nasionka? Mam nasionka. Czy mam kolejne jedzenie? Ej, widzowie. Kozak. Czy dźwignię może wykopać łapką? Można. Dobra, budujemy swój dalej domek. No widzowie, to będzie taki 15-minutowy. Nie wiem, no to w sumie, widzowie, mogę wam dać jakąś ciekawostkę. Jaką by tu ciekawostkę dać? <laughs> Tak, widzowie, właśnie się zastanawiam, jaką by tutaj dać wam ciekawostkę, która nawet nikogo nie interesuje. Więc ja jej wam nie powiem, haha. Tak, bardzo śmieszne. Tak, widzowie, zawsze czuję się zakłopotany, jak gram na tej serii, bo tutaj tak naprawdę się stoi. Naprawdę, widzowie, no, jeżeli nie chcecie tej serii, to po prostu mi napiszcie, że ta seria jest do zadka i że mam ją sobie schować w kieszeni. Czekajcie, dobra, normalne. Już jestem przyzwyczajony z datapaka, że to 60 sekund i ustawia mi się przez cały czas pokojowy. No, więc widzowie, po prostu napiszcie, że nie chcecie tej serii, jakiej nie chcecie i tyle. No. Jeżeli nie chcecie, no to trudno. Dobra, czekamy. Halo, coś ciekawego. Żebym mógł fajnego reacta dać. Dobra, o.
O, nić. To w sumie nić co mogę tutaj sobie postawić. Zobaczmy, co mam jeszcze takiego w skrzynce, co bym mógł postawić. Nic, wow. Żebym się tego spodziewał. Dobra, Jola. No i tutaj trójząb, że do nas wraca, widzowie. Jeden. Tak. Nie wiem przeczytać lojalność. O. Wow. Przeczytałem. Nie, więc widzowie, jeżeli coś takiego was po prostu nie interesuje, znaczy, ja wiem, że to teraz jest nudne, bo to szczerze nawet mnie trochę nudzi, ale ja wam powiem, widzowie, tak, jeżeli napiszecie mi na przykład, nie wiem, jakieś pytanka, jakbyście chcieli rozwinąć tą serię, to naprawdę, widzowie, mogła być fajna seria. Ale no nie wiem. O, dobra, teraz się zacznie enchantowanie. Co mamy? O, przy okazji przekaźnik, dam go tu. Lojalność nie. Ochrona. O, ochrona diamentowa, to będzie pog. Ochrona. Dobra, niezniszczalność, a to niezniszczalność na łopatę damy. O, już nie mam kowadła. No cóż. Ale przynajmniej coś sobie poenchantowałem. Mam zenchantowane i mam jeszcze łopatę zenchantowaną. Jako moją broń. Tak, widzowie, moją bronią jest łopata. A ja, bijcie się mnie, jestem piratem, który ma łopatę. Ej, ej. Sztandar se Czekajcie, czekajcie, widzowie. Ja tutaj gdzieś miałem ten taki fajny stół. Tylko gdzie? Trzeba to tak od boku pewnie jeszcze zobaczyć. Gdzie, widzowie, miałem ten stół? To ten nie jest. Trzeba patrzeć teraz na środku. Ej, widzowie, jestem niemalże pewien. Prawie, że pewien, że ja miałem ten stół. Dobra, weź się łóżko na chwilę przesuń. Ej, no widzowie, gdzie ja go miałem? Jestem niemalże pewien, że ja miałem ten stół do robienia sztandarów. Znaczy ogółem do robienia ich jakieś wzorki, a ja mam parę wzorów na sztandar, spowolnienia. O, na przykład tu wzór kwiatu. Jestem niemalże pewien, że ja na tym podejściu to miałem. Może tu? Nie. Cholipka, widzowie, cholipka. Nie wiem. O, podejrzana potrawka, co mi zrobisz? Weakness, no rzecz jasna, muszę mieć niefarta. Halo, daj mi coś fajnego.
Ale myślę, że na przykład, widzowie, jakby tą serię połączyć z Q&A, to by po pierwsze to by była jakaś taka bardziej chillowa wtedy seria. Jeszcze ewentualnie... No jakby to była taka właśnie Q&A, no to no właśnie byłaby taka bardziej chillowa. Może być jeszcze, widzowie, jak chcecie, nie wiem, jakieś challenge, bo to też da się zrealizować. Tak, widzowie, ostatni mi kolega mi pokazał, jak montować, znaczy jak, o nie, piglin okrutnik, jak ja tego, to jest drugi chyba po Vexie najbardziej wkurzający mob. No dobra, może jeszcze Silverfisha, ale tak to, no tak to denerwuję. O, zbudujmy się do góry. Tak, to jest dobry pomysł. Zły w sumie. Jeszcze jedna. Łódka. Dobra, trzeba lamę. Trzeba lamę, widzowie, schować do łódki. Boli ten statek, że nie mogę do niego pójść. Ej, tam by było fajnie zamieszkać, no. Tu o, widzowie, teraz kursorem pokazuję, na tym sprucu. Lama Stasia, wsiadaj do łódki. Szofer już przyjechał, czyli ja. Niewykonana mikstura, rzucam ją pod siebie. O, jeszcze do wody wpadłem. To fajnie, ale ja nie chciałem spadać do wody, taki przypał. No dobra, Stasia, zostań tu. Będziesz tu uwięziona na wieki. Dobra, śnieg. Czy śnieg się, widzowie, nie rozpuści? O, w końcu, widzowie, będę mógł przespać. Tak, bo dostałem łóżko poza odcinkiem. W sumie tak teraz... O, co mam? Grabież dwójka. Grabież na łopatę, nice. Bo nie mam broni. Dynia. Ej, widzowie, ja sobie dynię zostawię, bo z niej będzie można zrobić farmę nieskończonych bloków. Czyli, widzowie, sobie zrobimy ten, po prostu ją wtedy wydrążymy i zasiejemy i wtedy będziemy mieli... Żółwia! Widzowie, będę miał żółwia! Wow! Widzowie! Kto mi powie, że żółwie nie są fajne w Minecrafcie, to nie wiem. O, słodkich snów. Tak, bo tamta noc już sama minęła. Po tym, jak już mnie zabili i miałem problem z wróceniem. Uuu, widzowie, mamy żółwia i mamy Stasię. Dwa wodne stworzenia. Ognioodporności. Na pewno mi się to w tym momencie przyda. Jestem na lądzie przy wodzie. Na pewno mi się to, widzowie, przyda.
Wiele mam zerowy poziom, przydałoby się wbić na czymś. Może hełm kolczaty. No w końcu nie będę creeperem. No. Mówię, dzisiaj mi się skin nie załadował, może dlatego, że po prostu gram bez internetu. Ci, co się bardziej znają, niech mówią. Obrońca, nie, obrońca będzie za trudny. Prastrażnika. Widzowie, ja bym sobie tak przywoływacza, ja bym sobie pokonał dla expa. Bo wtedy mam jeszcze totem. Więc widzowie, musimy się zbudować na dwie kratki do góry. Wykorzystam do tego tu drewno. Zrespię przywoływacza. Nie, no wszystko, ale nie weksy. Nawet nie mogłeś tych swoich kolczatek dać? No i teraz dał. No i widzowie, on teraz dał te swoje kolczatki. Ła, nie złapiesz mnie. Bo ja normalnie żółw ninja jestem. Dobra, mamy totem. Widzowie, mamy totem, nie zginiemy. Zatrucia, ja myślałem, że to jest speeda. Jeszcze trochę i widzowie jebem zginął. Pij miód. Pij miód. No i po totemie. Zaraz jeszcze pewnie po moim życiu. Co je bije? Widzowie, co je bije? Co biło tamtego weksa, widzowie? Dobra. Jedz arbuza, szybko. Jedz buraka, szybko. Chociaż mam broń, mam łopatę, to jest niebezpieczne narzędzie. No. Podskoczysz? Ło, podskoczy, podskoczy. I to ewidentnie. Wex, może się dogadamy? Mam regenerację. O, dostaniesz w czapę. Dobra, widzowie, wszystkie weksy pokonane. I dało mi to, widzowie, 3 poziomy. To dobrze, patrząc na to, że ja jeszcze umarłem. To widzę w sumie bardzo dobrze. Właśnie i to jeszcze muszę zniszczyć. Mam jajko spełniające pufferfisha i mam jeszcze pufferfisha. O, beton, to się przyda. Do budowy dalszego mojego domku. Dzięki, Minecraft. Naprawdę dzięki. Dobra, z tego sobie zrobię o. No. To niestety, widzowie, muszę wyrzucić. Wyrzuciłbym to na kaktusa, ale aktualnie nie mam tutaj kaktusa. I dobra. Zobaczę w takim razie kolejne... A. Po co teraz ja zdobywam expa, to ja widzę, nie wiem. Przy tak czy siak ja nie mam tego. Przy tak czy siak ja nie mam kowadła. O, krętorośl. Zniszczyłem sobie śnieg. To jest fajne, to jest fajna alternatywa.
Tak, widzowie. Ogólnie to chciałem powiedzieć, że to jest fajna alternatywa tego. Walenia wiadra, tylko że w netherze. No to widzowie, patrzmy sobie na żółwia. To jest, widzowie, żółw. Żółwi. Żółw? Żółw? Nie wiem. Ty ryjek. Nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego jest, widzowie. Jaki ikona sztandaru ryjek. Co żółw powiesz? O, jaka? Niezniszczalność 2. Uuu, coś widzowie czuję, że będę miał niezniszczalność 2 na łopacie. Teraz przydałby się shulker box albo skrzynka. W sumie najlepiej to i to, bo wtedy skrzynkę bym założył na ten. No. Tak widzowie, moja pamięć jest straszna. Potwierdzam. O, widzowie, dobra, teraz to już jest kulturka. W końcu mam żelazny miecz, teraz to już mi nic nie podskoczy. Jeszcze mam totem. Mam pyrę. W sensie ziemniaka. Tak, to jest to samo, ale w innym... Nie, nie w innym języku. Nie wiem. Innej polszczyźnie, o. Brodawek. No to sobie stawimy tu. Idziemy, widzowie, będziemy przez cały odcinek patrzeć na żółwia, którego dostałem na odcinku. Super odcinki. Tylko u mnie. Takie odcinki. Ja się widzowie, ja się sam wykończę. To boli, że ja sam wykorzystam. Ej, widzowie, ja mam dirta. Z tego może mi wypaść sadzonka, ale czasem nie wypadnie. Może z tego mi wypadnie. Nie wypadnie. Oczywiście, bo tak to widzowie już bym miał nieskończoną farmę drewna, to już mi daje dużo fajnych rzeczy. O, świerkowy płot. Tutaj otoczymy, o, to bajorko. Płotem, a tutaj będzie taki, o, taki ceglany, ja tak jakby. No. No ziemniaka nie zjem, widzowie. Nie zjem ziemniaka. Ziemniak mi się przyda, będę mógł go sadzić. W sumie już mogę, ale nie mam wody. Woda jest tam, ale nie mogę jej użyć, bo jej nie dropnąłem. Tylko mogę ją użyć do przetrzymywania zwierzaków. Slime block. Ui, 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 ui. Tak, widzowie, teraz będziemy sobie skakać na slime blocku.
Dobra, piaskowiec. Dobra, widzę, myślę, że wylosujemy jeszcze trzy ostatnie rzeczy i wtedy już będę kończył. Bo odcinek już ma z 16 minut, więc widzowie, ja was nie chcę zanudzić szczerze, a poza tym no już trzeba kończyć. A, i właśnie widzowie, w sumie jak jeszcze tutaj już jesteśmy przy tej końcówce, to ja chciałbym wam życzyć mokrego śmigusa dyngusa, bo właśnie dzisiaj takowy jest. Więc mokrego śmigusa dyngusa polecam. A czemu mój slime block mi się zniszczył? No i barwione szklonota, widzowie. To był ostatni drop na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i pa pa.